Cześć wszystkim, z tej strony Marcin i w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić taką fotomanipulację, jaką możecie zobaczyć u mnie. Na początek chcę powiedzieć, że nie jestem jeszcze żadnym ekspertem od tworzenia fotomanipulacji. Na YouTube możecie znaleźć wiele innych ciekawych osób tworzące takie właśnie rzeczy. Gorzej trochę z poradnikami, tym bardziej z poradnikami po polsku, bo takich chyba nie widziałem. Także mam nadzieję, że spodoba Wam się ten poradnik i że będziecie mogli się czegoś z tego nauczyć. Ok, i już zaczynając, do tworzenia tej fotomanipulacji wykorzystam kilka zdjęć znalezionych na portalach udostępniających fotografie stokowe. Zacznę od tego zdjęcia jeziora Louise. Z tego zdjęcia chcę wziąć tylko to jezioro i góry, a niebo zlikwidować. W tym celu użyję Pen Tool i odznaczę góry i jezioro od reszty. Kiedy to zrobicie, kliknijcie prawym i następnie Make Selection. Ustawcie Feather Radius na 3 piksele, by nadać temu wycięciu delikatne przejście. Następnie kliknijcie któreś z narzędzi do zaznaczania i kliknijcie Layer via Copy, by skopiować tą zaznaczoną część. Odkliknijcie nasze tło. Następnie dodam kolejne zdjęcie. To zdjęcie galaksji, a dokładniej Carina Nebula. Zdjęcie znalezione na oficjalnej stronie European Western Observatory. Możecie tam znaleźć wiele innych ciekawych zdjęć, są udostępniane na licencji do wykorzystania i przekształcania tych zdjęć.
i używając Move Tool przesuńcie to zdjęcie do naszego głównego projektu. Następnie kliknijcie narzędzie do zaznaczania i klikając prawym przejdźcie do Free Transform, by dopasować to zdjęcie do naszego projektu. Następnie poprzednie zdjęcie z jeziorem i górami przesuńcie na samą górę, tak to by ono było widoczne na pierwszym tle. Wciśnijcie Ctrl i kliknijcie na tą warstwę, by trochę edytować nasze zdjęcie, by poprawić kontrasty, światło i tak dalej. Kliknijcie Image, Adjustments i następnie przejście do Shadow Highlights. Zwiększcie trochę kontrasty w Midtone Contrast i odejmijcie trochę kolorów w Color Correction. I dodam trochę amount przy Highlights, by o wiele bardziej to zwiększy kontrast na moim zdjęciu i da połyskujące światło. Następnie klikając tą małą ikonę na dole, przejdę do Black and White, wybiorę Tint, by ustawić niebieski kolor na moim projekcie. Można przesunąć trochę cyjan na lewo, by zrobić to zdjęcie ciemniejszym, bardziej dramatycznym. Następnie ta warstwa już pozostanie cały czas na samej górze i wszystko, co będziemy dodawali, będzie pod tą warstwą. Następnym zdjęciem, które dodaję, jest księżyc. Podobnie jak w wypadku zdjęcia z nebulą. Po prostu przeciągnijcie do projektu głównego. Następnie ustawcie swój rozmiar używając Free Transform.
I w trybie mieszania dla warstw ustawcie Screen. Teraz trochę przeszkadzają te gwiazdy na księżycu, dlatego wymażę je, używając Eraser Tool. Zduplikuję zdjęcie z księżycem, by utworzyć go nieco jaśniejszym. Następnie dodam zdjęcie modelki. W tym celu użyję również Pen Tool, by zrobić selekcję i Feather Radius na 3 od 5 pikseli. I używając Move Tool przeciągnijcie to zdjęcie do naszego głównego projektu. Wstępnie używając opcji Free Transform dopasujcie rozmiar na taki, jak chcecie. Jeżeli zobaczycie jakieś nierówności, możecie je wymazać, używając Eraser Tool. I teraz jedna z ważniejszych rzeczy, czyli tworzenie cieni. W tym celu zduplikujcie warstwę ze zdjęciem. Wciśnijcie Ctrl i kliknijcie na waszą warstwę, z której chcecie utworzyć cień. Następnie użyjcie Free Transform i przeciągnijcie to zdjęcie zduplikowane do dołu, tak by tworzyło cień. Następnie go dopasujcie.
Jeszcze nie wygląda to perfekcyjnie, dlatego zmniejszcie wasze krycie na tym zdjęciu. I jeżeli chcecie jeszcze dodać realizmu, możecie kliknąć Filter, Distort i Ripple. Dodając trochę procent, możecie utworzyć z cienia taki efekt szklanego rozmycia. Teraz tą samą metodą jak modelkę przeniosę do mojego zdjęcia łabędzie. Oczywiście używając Pen Tool zrobię selekcję, dopasuję rozmiar i zrobię jakiś cień. Oczywiście na każdej warstwie, którą tworzycie, zaznaczając ją, możecie później edytować kolory tylko na wybranej warstwie. I kolejny łabędź, to samo. Dopasować rozmiar i utworzyć cień.
Ok, teraz utworzę na wodzie coś w rodzaju cienia galaksji, cienia tego nieba galaksji. W tym celu zduplikuję tą warstwę z galaksji z Cariną Nebulą. Przeniosę ją nad moje jezioro i w trybie mieszania ustawię screen. Mam takie coś, chcę tylko mieć te gwiazdy na swoim jeziorze, dlatego używając Eraser Tool wymażę gwiazdy z księżyca, nieba i gór, a następnie, by dodać realizmu, można zmniejszyć krycie na tej warstwie. Te gwiazdy staną się tak delikatnie widoczne. Teraz chcę dodać na moje zdjęcie trochę świateł, odblasków świetlnych bijących jakby od księżyca. W tym celu utworzę nową warstwę, wybiorę Brush Tool, biały kolor i zrobię takie proste linie na wodzie. W trybie mieszania dla warstw ustawię Overlay i używając Filter, Blur i Gaussian Blur zrobię lekkie rozmycie, by nadać temu realizmu. Można zmniejszyć trochę krycie. Wygląda to dużo lepiej ze światłami. Teraz utworzę jeszcze nową warstwę, by dodać trochę cienia na modelce, prostego cienia, używając Brush Tool i czarnego koloru w trybie mieszania dla warstw Soft Light.
zmniejszając krycie i lekko rozmywając. I jesteśmy już prawie na końcu. Czas na ostatnie poprawki, czyli korektę kolorów naszego zdjęcia. Używając opcji Levels, Brightness Contrast oraz Color Balance możemy utworzyć właśnie te ostatnie korekty. Ja zrobię to zdjęcie nieco ciemniejsze, bardziej niebieskie, co za tym idzie bardziej dramatyczne. Oczywiście tutaj możecie edytować wedle własnego uznania. W Midtones dodam trochę cyjanu i odrobinę koloru niebieskiego. To samo w Shadows. A na koniec zdjęcie trochę przyciemnię i dodam kontrastu. Ok, to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał. Przede wszystkim dziękuję, jeżeli ktoś dotrwał do końca. Subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi poradnikami. Jeżeli macie pytania, możecie zostawić komentarz bądź wysłać do mnie prywatną wiadomość. I do usłyszenia w następnym poradniku. Dzięki.